Podział na dobro i zło to jeden z najstarszych dualizmów w naszej ludzkiej kulturze. Nieustający konflikt pomiędzy tymi siłami możemy obserwować już w pierwszych wierzeniach i mitologiach. Co jednak wyznacza granicę pomiędzy dobrym a złym postępowaniem? Jak się okazuje, w historii ujęcie to potrafiło dość znacznie ewoluować. Rozważania na temat dobra i zła są zaś o tyle istotne, że większość z nas chce się uważać za ludzi dobrych, postrzegać swoje życie jako dobre. Co więc odróżnia człowieka dobrego od złego? Z jednej strony ostatnie dni wojenne sprawiły, że zło znowu stało się dla nas czymś bardzo wyraźnym, namacalnym, jaskrawym. Mnie jednak zawsze zastanawiało, czy wystarczy nie zabijać, nie napadać na bliźniego, nie kraść, poruszać się generalnie w granicach prawa, żeby być człowiekiem dobrym? Temat jest oczywiście zbyt złożony, żeby wyczerpać go w jednym odcinku, ale chciałbym Wam dzisiaj przedstawić pięć filozoficznych i psychologicznych koncepcji, do tego dość nieoczywistych, które mogą nam pokazywać, po czym możemy rozpoznać złego człowieka. Zobaczmy. Oznaka pierwsza. Resentyment według Nietzschego. Myślicielem, który miał duży wpływ na postrzeganie zła i dobra w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, był Fryderyk Nietzsche, autor między innymi Tako rzecze Zaratustra. W dość prowokacyjny, ale i zmuszający do myślenia sposób kwestionował zbudowane głównie na tradycji chrześcijańskiej i platońskiej spojrzenie na ludzką moralność. Zdaniem Nietzschego to, jak współcześni mu Europejczycy definiowali dobro i zło, było dość naiwne i w większości było wynikiem tak zwanego resentymentu. Co to dokładnie oznacza? Dobrym przykładem mechanizmu resentymentu jest słynna bajka Ezopa o lisie i winogronach. W utworze tym lis zauważa przypadkiem piękne, dojrzałe winogrona. Z cieknącą z pyska śliną postanawia ich spróbować. Niestety po kilku skokach przekonuje się, że rosną one dla niego za wysoko. Co robi? Odchodzi, pocieszając się jednak, że zapewne winogrona wcale nie były takie dobre i w sumie nie ma czego żałować. Bardzo podobnie działać ma właśnie resentyment. Z początku pożądamy pewnych rzeczy lub stanów i widzimy je jako dobre. Kiedy jednak okazuje się, że są one dla nas nieosiągalne, bo jesteśmy na ich zdobycie za słabi, niedostatecznie kompetentni lub po prostu za bardzo boimy się, żeby po nie sięgnąć, to odwracamy się od nich i zaczynamy oceniać je jako coś w sumie złego, grzesznego. Zdaniem Nietzschego stąd właśnie wśród ogółu brała się swoista pogarda moralna dla siły, dominacji, bogactwa, ale też wolności, przygody czy wybitnego talentu. Według filozofa ci na przykład, którzy nie potrafili zdobyć bogactwa, jak ich pierwotni idole, zaczynali zarzucać tym idolom na przykład chciwość i niemoralne życie. Słabi, zdaniem Nietzschego, we wszystkim co od nich silniejsze dopatrywać się mieli grzechu. Między innymi dlatego nawoływał on do zupełnego przeformatowania naszych wartości. Czy jednak historia nie zweryfikowała negatywnie odważnych poglądów pana Fryderyka? W końcu nie przypadkiem jego tezy, nawet jeśli bardzo spłycone i zniekształcone, były silną inspiracją między innymi dla niemieckich nazistów i innych ruchów faszystowskich. Można też powiedzieć, że w pewnym stopniu Putin właśnie za resentyment pogardza między innymi Europą Zachodnią, która krytykując jego siłową politykę, sama tak naprawdę nie potrafi działać już w ten sam sposób. Oczywiście każdą ideę można doprowadzić do absurdu. Stanowisko Nietzschego być może nie wystarczy do zbudowania całościowego systemu etycznego. Niemniej i tak warto być świadomym mechanizmu resentymentu, bo jako mocno nieświadoma motywacja może on prowadzić nas na przykład do nazywania zdrowej ambicji i dążenia do samorealizacji egoizmem, wiary w siebie i głodu wiedzy zarozumiałością, umiłowania estetyki próżnością, a asertywności agresją. Teoria resentymentu nie daje nam więc jednoznacznych wytycznych, gdzie kończy się dobro, a zaczyna zło w naszych zachowaniach i postawach, ale zwraca nam w bardzo cenny sposób uwagę, że złym człowiekiem może być nie tylko brutal i despota, ale też intelektualny leń i tchórz, który zazwyczaj nie tylko w zafałszowany sposób ocenia swoje życie i motywację, blokując swój prawdziwy potencjał, ale też wstrzymuje go w innych, wzbudzając w nich poczucie winy i nieprawości. Objaw drugi. Zła wiara według egzystencjalistów. Z przemyśleń Nietzschego czerpał też niewątpliwie słynny francuski egzystencjalista Jean-Paul Sartre, kiedy opracowywał pojęcie złej wiary. Zjawisko to ma pewne cechy wspólne z resentymentem, jest jednak dużo bardziej zakorzenione w indywidualnym doświadczeniu jednostki niż w ogólnych rozważaniach etycznych. Złą wiarę Sartre obrazuje przykładem kelnera, który utkwił w swoim zawodzie i spędza całe dnie na roznoszeniu talerzy. Choć praca nie przynosi mu szczęścia, kelner każdego dnia sam się do niej zmusza, pogrążając się w bierności. Uzasadnia swoją pozycję wiarą w to, że tak najwyraźniej miało być i nie było mu pisane nic więcej. Właśnie takie myślenie, blokujące z góry rozmaite możliwości, jest zdaniem Sartre'a przykładem złej wiary. Naszym przewinieniem jest więc to, że rezygnujemy z naszej prawdziwej wolności, wynajdując sobie przeróżne usprawiedliwienia dotyczące na przykład warunków naszego życia, naszej przeszłości czy wyobrażonego przeznaczenia. Oczywiście nie chodzi tutaj o tanie hasła coachingowe, że możesz być kim chcesz, bo to nie jest prawda. Opcji mamy jednak zawsze dużo więcej niż nam się wydaje i dlatego Sartre krytykuje przede wszystkim naszą bierność, która prowadzi do samoograniczania naszej rzeczywistej wolności. Być może bierność wobec siebie, wobec swojego świata brzmi niepozornie i ludzie bierni zazwyczaj nie są pierwotnymi przyczynami najczystszych aktów zła, ale zauważmy, że to dzięki ich obojętnej postawie mogą się one koniec końców rozprzestrzeniać. Jak głosi słynna sentencja, dla triumfu zła potrzeba tylko, żeby dobrzy ludzie nic nie robili. Czy jednak naprawdę dobrzy ludzie mogą nic nie robić, pozostawać bierni? Między innymi moim zdaniem nie. Oznaka trzecia. Wolność według liberalizmu.
Bierność pozwala się złu rozprzestrzeniać, ale co jest jego pierwotną przyczyną, jego korzeniem? Na to oczywiście spojrzenia również są różne. Jednym z najgłośniej dyskutowanych w naszych czasach potencjalnych przejawów zła, który mieści się w szerokiej, szarej strefie pomiędzy tym, co dozwolone, a prawnie zabronione, są dziś przeróżne przejawy nietolerancji, uprzedzeń i dyskryminacji. Takie podejście nie wzięło się oczywiście znikąd, to jeden z kluczowych obszarów dominującego w naszej zachodniej kulturze liberalizmu. Klasyk myśli liberalnej Alexis de Toqueville mawiał: wolność człowieka kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego człowieka. Kierując się tą ideą, w zasadzie możemy robić co chcemy, o ile nie narusza to wolności drugiej osoby. Podejście to jest w cywilizacji zachodniej na tyle powszechne, że w zasadzie niekwestionowane. To właśnie z uniwersalnej akceptacji liberalnej moralności wynika, że za jeden z największych przejawów współczesnego zła uznawany jest brak tolerancji, będący tak naprawdę brakiem poszanowania dla cudzej wolności. Ktoś, będąc nietolerancyjny, stwierdza bowiem niejako: moja wolność jest większa niż twoja i w jej imię mogę ci mówić, co ci wolno robić, a czego ci robić nie wolno. Problematyczne jest jednak, co uznajemy za granicę wolności naszej i innych, bo osoby zachowujące się nietolerancyjnie często tłumaczą to tym, że robią to w imię obrony swojego stylu życia, swoich uczuć religijnych, swoich rodzin, czy wolności na przykład dzieci, które w tej danej sprawie głosu nie miały. Nietolerancja i wszelkie formy dyskryminacji bywają też paradoksalnie czasami dość ciężkie do zauważenia, bo bywają utajone, a wręcz nieświadome i często na przykład w psychologii bada się różne postawy, gdzie nawet nie jesteśmy świadomi tego, jak różne uprzedzenia, z których sobie nie zdajemy do końca sprawy, mogą wpływać na nasze decyzje, na nasze oceny zachowania wobec innych ludzi i ich wolności. Po raz kolejny kluczowa dla dobrej postawy jest odpowiednia uważność i otwarta głowa, a zło wypływa w dużej mierze z intelektualnego rozleniwienia. Objaw czwarty. Wina według Girarda. Bohater dość znanego w naszym kraju serialu Chłopaki z baraków, Ricky, przedstawił kiedyś swoją kultową już teorię na temat odpowiedzialności. Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma dzieci, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność. Nie będę próbował definiować teraz dokładnie, czym jest odpowiedzialność i za co jesteśmy tak naprawdę odpowiedzialni w naszym życiu, ale panuje dość powszechna zgoda co do tego, że ludzie, którzy odrzucają swoją odpowiedzialność, co więcej, zrzucają ją na innych, nie mogą się uważać za ludzi dobrych. Francuski myśliciel René Girard stworzył w tym obszarze bardzo ciekawą teorię kozła ofiarnego. Według niego społeczeństwom zdarza się regularnie funkcjonować w takim napięciu, że dla opanowania sytuacji, uspokojenia emocji muszą się one oczyścić poprzez znalezienie osoby lub grupy osób, na której skupi się cała nienawiść i której usunięcie pozwoli złagodzić konflikt. Nie jest przy tym istotne, czy kozioł ofiarny miał rzeczywiście cokolwiek wspólnego z danym kryzysem, ważne, że można na niego względnie łatwo zrzucić całą winę za problematyczną sytuację. Klasycznym przykładem takiego zjawiska jest to, co stało się w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Pogrążone w kryzysie ekonomicznym Niemcy zrobiły z Żydów modelowego kozła ofiarnego, obarczając ich odpowiedzialnością za wiele swoich problemów i niepowodzeń, a w tragicznym efekcie prowadząc aż do ich niemal rytualnej eksterminacji. No dobrze, ale to, co zrobili między innymi naziści, nie pozostawia najmniejszej wątpliwości co do oceny moralnej, a miało być przecież o nieoczywistych i osobistych symptomach zła. Otóż mechanizm poszukiwania kozła ofiarnego jest też bardzo często obecny w naszym osobistym doświadczeniu, kiedy pragnąc zredukować nieznośny ciężar własnej odpowiedzialności czy niepowodzeń, szukamy sobie winnych na zewnątrz. Może to być partner, sąsiad, szef, rząd albo uchodźcy, a nawet wszyscy oni naraz. Zauważmy też, jak często mechanizm ten łączy się z poprzednim grzechem nietolerancji, ponieważ oba zachowania wzajemnie się usprawiedliwiają i wzmacniają. Kluczowe w każdym razie jest to, że nigdy nie weźmiemy pełnej odpowiedzialności za nasze życie, nasze błędy i problemy, dopóki przyczyn będziemy poszukiwać przede wszystkim poza sobą. Symptom piąty. Podatność według psychologii społecznej. Słyszeliście kiedyś o tak zwanym efekcie Lucyfera? Termin ten wprowadził do literatury prawdziwy celebryta psychologii społecznej, profesor Philip Zimbardo, autor między innymi słynnego stanfordzkiego eksperymentu więziennego. Na czym polegało to słynne badanie i co ma wspólnego z Księciem Ciemności? Do przeprowadzanego przez Zimbardo i jego zespół badania celowo wybrano tylko osoby, które nigdy wcześniej nie miały żadnych problemów z prawem. Następnie uczestników umieszczono w specjalnie zaaranżowanym więzieniu i podzielono na dwie grupy, więźniów i strażników, po czym obserwowano ich zachowania. Co w dużym skrócie wykazał eksperyment, to że ludzie na co dzień łagodni i uczciwi potrafili bardzo łatwo wcielić się w rolę oprawców, zachowujących się okrutnie strażników więziennych, jeżeli tylko stworzyć im do tego odpowiednie warunki. Eksperyment więzienny wraz z wieloma innymi eksperymentami, na przykład eksperymentem Milgrama, ujawnił nam więc niepokojącą prawdę o nas samych, mianowicie, że nawet dobry na co dzień człowiek jest zdolny do wykonywania najstraszniejszych rozkazów oraz przyjmowania najbardziej okrutnych postaw pod wpływem swojego środowiska. No dobrze, ale skoro taka jest już po prostu ludzka natura, to jak na bazie tej wiedzy odróżnić ludzi dobrych od złych? Otóż jak wykazano między innymi w eksperymencie Zimbardo, nie wszyscy ludzie przyjmowali takie same postawy i nie w równym stopniu. Chociaż więc łatwo ulec presji lub zachętom otoczenia do czynienia zła, to jednak można też znaleźć w sobie siłę, aby się środowisku oprzeć. Temat jest po raz kolejny aktualny, bo często w czasie wojen nawet potworne akty zła tłumaczy się na przykład rozkazami przełożonych czy postawą kolegów. Nasza podatność na wpływ innych jest oczywiście bardzo złożonym, ciągle badanym konstruktem psychologicznym. Naszą odpowiedzialnością jest jednak ją sobie uświadamiać i potrafić w momentach próby się jej przeciwstawiać. Jak Wam wyszło na bazie dzisiejszych wskaźników? Jesteście dobrymi ludźmi, czy jednak nie do końca? Mi wyszło, że na pewno mógłbym być jeszcze lepszy i mam zdecydowanie nad czym pracować. Myślę, że ta praca nad sobą też jest taką cechą ludzi generalnie dobrych, to ciągłe dążenie do bycia lepszymi. Tego nam wszystkim życzę. Z mojej strony to już tyle. Zachęcam do zostawienia subskrypcji. Jak zwykle i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.